Na początek chciałam Wam opowiedzieć bajkę o Hani. E, zaczęło się to bardzo dawno temu, za górami, za lasami, gdzieś tam za Berlinem. E, żyła sobie Hania. No i to na tyle, jeśli chodzi o istotne informacje, bo nie wiem, co sobie opowiedzieć, nie ubierając wszystkiego w negatywy. Jakiś czas temu skończyłam czterdzieści lat, więc uważam, że jestem już stara i brzydka, ale wygląd to akurat ta lepsza część mnie, bo charakter to nie jest kolorowo. Zawsze wiedziałam, że jestem trochę inna od reszty. Czułam się często niezrozumiana, rzeczy, które dla mnie były mega istotne, dla innych były jakimiś pierdołami. Często słyszałam, jeżeli to jest twój problem, to ty nie masz żadnych problemów. No więc starałam sobie to wmówić sobie. To, że to, co czuję, jest bez sensu, to, co robię, jest niewłaściwe, to, co mówię, to w ogóle jakaś abstrakcja. Chciałam spełnić, spełnić oczekiwania wszystkich innych, wszystkich poza sobą. No ale rok za rokiem mijały, a ta maska, którą zakładałam każdego dnia, była coraz cięższa. No i w końcu nie wytrzymałam.
Mniej więcej trzy miesiące temu byliśmy z mężem na urlopie w Krakowie. No i drogi powrotnej to ja w zasadzie nie pamiętam. Niby siedziałam w aucie, ale byłam tam w zasadzie tylko ciałem. W pewnym momencie udało mi się na chwilę odzyskać głos i spytałam, czy możemy zjechać na jakiś parking. Zbył mnie tylko słowami, że jeszcze jakieś sto kilometrów i tam będzie fajne miejsce, gdzie możemy zajść na kawę i coś takiego. Nie pamiętam dokładnie. Wydusiłam jeszcze tylko, ale ja nie mogę. A w odpowiedzi dostałam, to zrób coś z tym. I co mi przyszło do głowy? <laughs> Nie zgadniecie. Mam rozwiązanie. Jestem genialna. Wysiadam na autostradzie. Z auta rozpędzonego do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Na szczęście mąż zauważył, co robię i mnie mocno złapał i zaraz zjechał na stację benzynową, do której się akurat zbliżaliśmy. Wezwał policję i tak trafiłam na oddział zamknięty. To było jeszcze na terenie Polski. Super szpital. Polecam każdemu masochiście. Warunki pierwsza klasa, no ale nie będę tu wchodzić w szczegóły. No ale moja bajka e, ma happy end, mam nadzieję. No może jeszcze nie end, ale przynajmniej jakiś pozytywny zwrot akcji. E, dowiedziałam się, że mam ciężką depresję. Mm, I jak tylko mnie wypuścili z tego szpitala w Polsce, zgłosiłam się już na oddział, na leczenie tutaj u nas w Niemczech. W końcu zauważyłam jakieś światełko w tunelu. Tam się dowiedziałam, że nie tylko mam ciężką depresję, ale też Aspergera. I to otworzyło mi oczy. To wytłumaczyło, wytłumaczyło bardzo wiele rzeczy w moim życiu. Moje zachowania, to, że ja widzę świat zupełnie inaczej niż inni. No więc po pięciu tygodniach wyszłam już w miarę stabilna, zdiagnozowana, z tą depresją, z Aspergerem. I mm, pani psycholog wspomniała, że jest tam coś jeszcze, coś, czego nie jest w stanie zdiagnozować, bo A, to jeszcze za wcześnie na głębsze rozmowy i B, nie ma doświadczenia z pacjentami w spektrum. Tak więc pocieszyli, poklepali po ramieniu, zapisali antydepresanty, a jakże? To było jako pierwsze, pierwsze co dostałam w szpitalu. I kazali sobie szukać terapeuty gdzieś tam w zewnętrznym świecie. Spakona-, spakowałam swoje manatki. Czułam się trochę jak Bilbo Baggins, który wyrusza właśnie na przygodę.
Jak? I jak udało mi się zbudować napięcie? Mam nadzieję, że choć kogoś zainteresowałam i e, zachęciłam swoim filmikiem do obejrzenia dalszych części bajki o Hani. Jak toczy się jej przygoda w poszukiwaniu siebie? Pokona smoka, czy to smok pokona ją? No to się jeszcze okaże. Um, mój kanał planuję podzielić na parę wątków. Po pierwsze, opowieści o Hani przy kominku. Um, Możesz nimi straszyć swoje dzieci w zbliżające się długie zimowe wieczory. <laughs> Na moją domową zooterapię, czyli jak spędzam czas ze zwierzakami w ogrodzie, czy spacerując po lesie. Może z paroma elementami pseudonaukowej paplaniny. Na ergoterapię, czyli dział kreatywny. I tutaj na początek miałam zamiar coś z, z szydełkowaniem pokazać. Jestem w trakcie robienia sweterka na drutach. Na szydełku chciałam zrobić jeszcze jakiś pojemniczek na wełnę, może jeszcze parę kapci, coś w tym stylu. Albo jak ktoś boli tematy budowlane, no to e, zaczęłam też remont kurnika. Muszę wstawić szybkę w oknie. No i ściana się sama nie wytynkuje. A ostatni wątek to eksperymenty. Tutaj będę wrzucać jakieś moje próby udane i te mniej udane, nie wiem, w medytowaniu, szukaniu równowagi. No pomysłów mam już parę, ale na razie nie chcę nic zdradzać. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak chcesz, krytykuj, nie obchodzi mnie to. Już jestem na dnie, nie spadnę niżej. Teraz został już tylko jeden kierunek. Ku górze.